Witam Was ponownie z pokładu A sześć, która przed chwilą u mnie była i znowuż u mnie jest. Ale dzisiaj nie jest to związane ze wspomaganiem, które naprawiałem, a z hamulcem ręcznym. Zobaczcie, co się dzieje. Włączmy sobie silniczek i zobaczcie. Widzę często na forach, że macie takie podobne błędy, więc postanowiłem, że zrobię Wam film, jak to się diagnozuje, czym to się objawia i tak dalej, i tak dalej. Objawia się właśnie czymś takim. Migające kontrolki od hamulca ręcznego. Ręczny można zrzucić. Słychać, że motorek pracuje, ale tylko jeden. Pracuje nam lewy, z tego co słyszę, ale żeby się upewnić, to się nic nie zmienia po zaciągnięciu, po, po zwolnieniu. Ale mam ze sobą oczywiście V C D S-a i sobie zaraz sprawdzimy. Cześć! I sobie zaraz sprawdzimy, co tam się dzieje w V C D S-ie. No, włączy się dzisiaj. Willkommen. Dobra, wchodzimy sobie w hamulec ręczny i zobaczcie. Mamy supply voltage for right parking brake motor V two eighty-three open circuit. Co oznacza ten błąd? Mniej więcej oznacza to, że prąd nie dochodzi do naszego silniczka przy ręcznym hamulcu i trzeba będzie to zdiagnozować. Oczywiście po prawej stronie. Tak jak powiedziałem Wam, lewą stronę słyszę, prawej strony nie słyszę. Z tego co pamiętam, w tamtym roku albo dwa lata temu wymienialiśmy wiązkę z lewej strony, bo była przegnita. No i wychodzi na to, że w tym roku będziemy zmieniać wiązkę z prawej strony. Auto jest z dwa tysiące piątego roku. Ja miałem auto z roku dwa tysiące szóstego i miałem przebieg dwieście tysięcy mil i nigdy takich problemów nie miałem. Podobnie, że A sześć z piątego roku właśnie miały kilka takich drobnych usterek, jak pompa A B S, właśnie hamulce ręczne, odmy na silniku. No, jest kilka takich małych drobnostek, które po prostu nie dają żyć właścicielom. No i No i dzisiaj będziemy usuwać jedną z nich. Tak więc yy, zaraz wchodzę pod auto i zobaczymy, jak to tam wygląda. No i dobra, udajemy, udajemy się pod, pod naszego trupa i szukamy połączenia hamulca ręcznego. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. O, a co ciekawe, bo to jest ta wiązka, którą żeśmy wymieniali. Jednak z prawej strony wymienialiśmy. To bardzo interesujące. Co tutaj się teraz stało? To jest strona, która wychodzi na to, żeśmy nie robili. To wymienialiśmy prawą stroną. No nic. Zaglądam do wtyczki i zobaczymy, co tam się dzieje. Mówiłem wam, że żeśmy robili prawą stronę, ale jednak wychodzi z wszelkich materiałów, że robiliśmy lewą stronę. Zaraz podrzucę wam zdjęcia, co tam się działo. I to było już nawet, powiem, trzy lata temu, a nie dwa. Tak więc zaraz zdjęcia sobie wrzucę i, i wam pokażę, jak to wyglądało. Yy, no, zobaczcie zdjęcia. No i zobaczcie, co się stało. Taki numer się stał. Wtyczka jest tu, a przewody są tam. No nic, nie pozostaje mi nic innego, jak naprawić tą wtyczkę i tyle, ale dziwna sprawa, bo to nowa wiązka, a tu taki numer z tą nową wiązką, zobaczcie, no. No nic. Ech, nie ma się z czego tutaj cieszyć. Naprawimy wiązkę. Przynajmniej nie trzeba będzie jej wymieniać, bo nie jest zgnita. Zobaczcie, jest normalna wiązka. Obierzemy trochę przewodów i będzie naprawiona. No nic. Takie to numery. Nasza naprawa dzisiaj nie będzie zbyt skomplikowana. Musimy sobie przede wszystkim wyjąć piny z wtyczki i po prostu założyć na przewody, które mamy na wiązce. Miejmy nadzieję, że te przewody, to dziwna sprawa jest w ogóle, bo tak, cała wiązka tutaj od hamulca ręcznego była zmieniana.
Tak jak powiedziałem, rok, może dwa lata temu. Coś w tym stylu. Teraz czemu to się czemu to się zepsuło? Na zasadzie takiej, że to się prze, przerwały te przewody. Nie wiem. Ale coś mi się zdaje, że <clears throat> że może silniczek jest yy, w jakiś sposób zepsuty. No, ciężko mi powiedzieć na ten, na tą chwilę. No bo coś musiało spowodować degradację tego przewodu, że on się tutaj nam urwał. Cholera jasna, nie mogę tego wyjąć. Dobra, muszę iść po odpowiednie narzędzia. Okej, mam kombinerki. Już żeśmy chyba kiedyś rozmawiali na temat tych przyrządów do wyciągania. Ja używam igiełki odpowiednio grubej akurat do tych pinów. Ale te piny coś tutaj nie chcą ze mną współpracować. O, dobra. Jeden wylaz. Mamy jeden. Co ciekawe, lutowane tutaj są te przewody, te końcówki. W sumie to się nie spodziewałem, że one będą lutowane. No, wychodzisz? Jeszcze nie. Ale zaraz wyjdzie. No i co? Musimy obrać troszeczkę przewodu. Dziwna sprawa, ci szczerze powiem, bo raczej Audi Lut, lutu nie stosuję. No ale nic. Będę musiał to rozlutować, yy, oczyścić i po prostu przygotować na, na przewód, który jest tam we wiązce. No i co, oczyścić to trochę i, i założyć z powrotem. No naprawa dość banalna będzie. Trochę tutaj te stópki podegnę, żeby można było to później ładnie włożyć i zahaczyć, żeby nam się trzymało w uchwycie. No ale jak macie problemy z ręcznym hamulcem, nie możecie go spuścić lub zaciągnąć, lub spuszczacie, a nadal się świecą kontrolki na desce, no to to są jedne z przyczyn. Może być to silniczek sam w sobie, ale ja się jeszcze z tym nie spotkałem, żeby silniczek był zepsuty, ale każdy ma inne doświadczenia. Ja bazuję na swoich. Jest to trzeci raz, jak robię hamulec ręczny, który się popsuł właśnie w ten sposób i miejmy nadzieję, że będziemy skutecznie go zaraz naprawiać. Dobra, najwięcej zabawy będzie tu. Tak jak widzicie, przewody są dość żywe, miedziane, nie są popalone, tak więc lutownica tutaj dobrze nam zadziała i złapie nam to wszystko. No i co? Polutujemy, założymy wtyczkę i, i składamy i, i ręczny musi, musi ruszyć, musi działać. No dobra, mamy wtyczkę już zarobioną. Miejmy nadzieję, że jest wszystko szczelne. Idę teraz sobie do auta i zobaczymy, czy ręczny będzie działał. Dobra, jesteśmy w aucie. Pierwsza próba, jaką zrobię, to najpierw bez V C D S-a. Zaciągnę ręczny i zobaczymy, czy się zaciągnie prawy, prawy zacisk. Uuu, zgasło.
Ok, obydwa zaciski działają. Teraz sobie wejdziemy w V C D S-a i zobaczymy, jakie są błędy i czy się dadzą skasować. Tak więc jesteśmy już w V C D S-ie. Wejdźmy sobie najpierw w hamulec ręczny. I teraz ten błąd powinien się dać tutaj nam wykasować, jeżeli wszystko jest ok. I tak właśnie się stało. Zrobimy sobie output test prawego zacisku. Aktywacja. Nie chce nam się zrobić. To zrobimy deaktywację w takim razie. Ok, deaktywacja się zrobiła, bo był zaciągnięty hamulec. Teraz sobie zrobimy aktywację w takim razie. Jest complete. Czyli wszystko jest ok. Zobaczmy, czy są jakieś błędy. Błędów nie ma. Więc jeszcze raz teraz zaciągnę sobie ręczny. Chyba trzeba. Dobra. Zaciągamy ręczny. Spuszczamy ręczny. Wszystko działa jak należy. Tak więc sprawę mamy załatwioną. Yy, jeszcze zaraz wejdziemy sobie w A B S i wykasujemy w A B S-ie ten błąd, który jest też od, też od naszego ręcznego. Tu już błędu nie ma. Trochę to skomplikowane, no ale tak to, tak to właśnie wygląda. Kasujemy błąd i błędu już nie ma. Oczywiście po naprawie. Przed naprawą to cały czas błąd będzie. Ok. Sprawa załatwiona. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli macie problemy z ręcznym, szukajcie w przewodach, w końcówkach, w złączkach. Moduły zostawcie na sam koniec. To jest naprawdę rzecz, która się nie, rzadko się bardzo psuje. No, nie ma sensu tam zaglądać, nie ma sensu tego wymieniać, bo to są niepotrzebne koszta. Yy, zobaczmy jeszcze raz tutaj, co nam teraz zostanie po skasowaniu, po skasowaniu błędów.
Ok. No i mamy jeden tylko błąd, ale to jest błąd, który tutaj będzie do końca życia tego auta. Zobaczcie. Mamy tutaj założony trzy G plus, więc mamy moduły od facelifta Q siedem i ten błąd nam tutaj nie zniknie. Trzeba by było wymienić ten Central Electric. Dobra. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, łapka w górę, subskrybujcie, lajkujcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć. Dobra, przewód mamy już zamówiony z Audi. Yy, będzie nowy założony, bo, bo wydaje mi się, że po prostu to, to co teraz zrobiłem, to takie jest tylko tymczasowe. Nie ma co, yy, nie ma co się zastanawiać. sto funtów to, to niedużo, a, a jednak spokój będzie na jakiś czas, więc zamówiliśmy już nowy przewodzik. Też zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Końcówka jest literką F, przynajmniej do tego pojazdu, który mamy tutaj. I co, zamawiamy, jutro odbieram i pewnie w jakimś tam niedługim czasie będziemy to zakładać.